Sponsorem programu jest HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu jest Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów PSS Zgoda Płock.
Sponsorem programu jest firma Olewnik, producent mięs i wędlin.
Jest zielony, niepozorny, kojarzy się z latem i dzieciństwem. To bób. Jest niesłychanie odżywczy, a dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym odkryjemy sekrety zarówno zdrowia, jak i wykorzystania bobu. Zapraszam. W 100 gramach bobu znajdziemy 8 gram białka roślinnego, co jest niezwykle istotne dla wegetarian i wegan, ze względu na to, że jest świetnym źródłem tego białka, które będzie nam przyswajało się i budowało nasze mięśnie. Ma około 7 gram błonnika, dlatego będzie poprawiał perystaltykę jelit, będzie odżywiał nasz mikrobiom, ale też będzie zapewniał uczucie sytości, dzięki czemu potrawy z bobem będą nas utrzymywały bez uczucia głodu przez dłuższy czas. Posiada wiele mikroelementów, takich jak mangan czy potas, ale również magnez. Dzięki temu będzie wpływał na nasz układ krwionośny, nasz układ odpornościowy, więc warto go jeść jak najwięcej, ponieważ sezon wcale nie trwa długo. Dzięki zawartości witamin z grupy B będzie idealnie wpływał na nasz układ nerwowy. Posiada też spore ilości kwasu foliowego, co jest niezwykle ważne dla kobiet w ciąży, ponieważ odpowiednia podaż kwasu foliowego zapobiega powstawaniu wadom cewy nerwowej u płodu. Dzięki zawartości dużej ilości błonnika będzie regulował wchłanianie cukru z posiłków, dlatego jest niezwykle ważny w diecie dla osób z cukrzycą czy insulinoopornością. Co ciekawe, bób zawiera również żelazo i wspomniany już kwas foliowy, czyli będzie idealnym składnikiem do posiłków dla osób zmagających się z anemią, dzięki temu, że będzie poprawiał produkcję czerwonych krwinek. Chociaż bób intensywnie spożywamy właśnie latem, bo z tym nam się kojarzy, jest dostępny również całorocznie, ponieważ jest idealny do mrożenia. Chociaż zajadamy się bobem w sporych ilościach, to niektóre osoby muszą na niego uważać. Na przykład dzieci poniżej pierwszego roku życia, ponieważ może być dla nich ciężko strawny.
Jeżeli macie problemy z jelitami, to wprowadzajcie bób w niewielkich ilościach, ze względu na to, że może spowodować wzdęcia i nadmierne gazy. Jest również choroba zwana fawizmem. Najczęściej występuje w regionie Morza Śródziemnego i takie osoby, które mają niedobór pewnego enzymu, nie mogą ani spożywać bobu, ani nawet być w pobliżu uprawy takiej ze względu na pyłki, które wydziela ta roślina. Na jedzenie bobu powinny również uważać osoby z problemami z nerkami, ze względu na to, że zawiera duże ilości puryn, przez co nerki mogą mieć problem z przefiltrowaniem kwasu moczowego. Bób warto gotować krótko, żeby nie pozbawiać go dużej ilości wartości odżywczych, no i bez dodatku soli. A dzisiaj przygotuję dla Was falafele z właśnie bobu. Zapraszam do gotowania. Do naszych falafeli będziemy potrzebować około 300 g ugotowanego i obranego bobu. Ja już mam przygotowany. Do tego cieciorka, czyli kolejny strączek, więc to będzie taka bomba białkowa, idealne danie tak naprawdę obiadowe dla wegan i wegetarian. Odrobina sezamu, mąka, ale też zioła, pietruszka, mięta, najlepiej z własnego ogródka lub parapetu, czosnek, cebula, no i przyprawy. Zaczynamy. Do naszych falafeli potrzebujemy ząbek czosnku, jedną małą cebulę, natkę pietruszki, około 10 gram, natomiast możecie dołożyć do smaku. Około 5 gram liści mięty. W ogóle bób bardzo dobrze łączy się z miętą, także warto eksperymentować w tym kierunku w kuchni. I to wszystko dokładnie szatkujemy. Następnie dodajemy nasz bób. Pamiętajcie, żeby go obrać wcześniej. 240 gram białej ciecierzycy. Możecie od razu kupić taką w puszce lub najlepiej w słoiku, wtedy jest już gotowa do spożycia. 40 gram mąki pszennej, łyżkę ziaren sezamu. Sezam ma też dużo żelaza, więc jeżeli cierpicie na anemię, warto go dodawać. Nie możemy zapomnieć o łyżeczce proszku do pieczenia.
Oczywiście do smaku sól, też około jednej łyżeczki. Możecie dołożyć pieprz albo pieprz cayenne, żeby podkręcić smak. Ja jeszcze dodatkowo do naszej masy dodam odrobinę gałki muszkatałowej, nie za dużo, oraz kminek. Możecie też dodać kmin rzymski. I to wszystko blendujemy. Z naszej masy formujemy takie nie za duże, około 3 cm kuleczki i smażymy na rozgrzanym oleju. Bób to coś więcej niż szybka przekąska. Warto wypróbowywać nowe połączenia, takie jak na przykład te falafele z miętą i z pietruszką. Możecie dodawać do makaronu jako zielony dodatek, do sałatki z innymi warzywami. Także zachęcam Was do eksperymentowania, do łączenia nowych smaków. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym.
Sponsorem programu był HomeLab, mobilny punkt pobrań.
Sponsorem programu była Powszechna Spółdzielnia Spożywców, właściciel sklepów PSS Zgoda Płock.
Sponsorem programu była firma Olewnik.